Jeżeli szukacie monet do Ultimate Team na każdą platformę z dowolną metodą płatności, to zapraszam do sologaming kropka p l. Przy kodzie Jacob macie pięć procent zniżki, link w opisie, polecam. Cześć, witajcie, z tej strony Jcob i witam was ponownie na moim kanale w kolejnym filmiku. Troszeczkę mnie tutaj nie było, ale było to spowodowane studiami, ale już jest lepiej, więc mogę wrócić do nagrywania i dzisiaj mam dla was coś specjalnego. Moi drodzy, ostatnio zostały wydane karty Team of the Year oraz Man of the Match, co daje nam jedną możliwość zrobienia kolorowego składu, czyli każda karta ma inny kolor. Zapraszam was serdecznie do zbudowania tego właśnie składu. Zaczniemy sobie od bramki, gdzie będziemy mogli zauważyć Fernandeza, srebrny zawodnik z Racingu Santander, Hiszpan. No i to chyba tyle, co mogę powiedzieć. Dalej linia fo- obrony formuje się następująco. Benisz, czyli Polak, na lewej obronie srebrna karta świecąca się. Mamy także Informa brązowego, Juan P. O ile to dobrze przeczytałem, moi drodzy. Mamy także Ramosa Team of the Year wersję, który będzie trzymał tą obronę, miejmy nadzieję, żeby dobrze grała. No i Malo, ostatniego, złotego, nieświecącego się zawodnika, czyli już wykorzystaliśmy srebrne, praktycznie wszystkich srebrnych, oprócz Informa, jednego brązowego Informa, Team of the Year kartę oraz nieświecącego się złotego. Czas przejść do pomocy. A w pomocy mamy, moi drodzy, Xabi Alonso, świecąca się karta złota. Bardzo ładnie to wygląda wszystko. Dalej na środkowym pomocniku ofensywnym mamy Informa srebrnego. Jest to, e, poprawcie mnie, jeżeli się e, mylę oczywiście z wymową tego Chevas, Cuevas, jakoś tak, jest to Hiszpan oczywiście, e, także dajcie mi, mi znać, jak dokładnie wymawia się jego m, nazwisko. No obok niego zaraz Inform Isco, osiemdziesiąt pięć overalla, także Hiszpan, no i oczywiście jest to złoty Inform. To teraz czas przejść do linii ataku. Na lewej stronie, lewe skrzydło zajmuje oczywiście przez Sona, jeden z najlepszych man of the match, jakie do tej, do tej pory wyszły. Na ataku mamy Ortuno, napastnik brązowy. Tutaj troszeczkę mam wątpliwości, no ale co zrobić? No a na prawym skrzydle Ernesto, Hiszpan, który miejmy nadzieję także sprawi, że gra będzie wyglądała niesamowicie. Także dwóch brązowych na ataku nie jest to może najlepszy pomysł, ale wygląda naprawdę świetnie. Sami zobaczcie ten skład. Moim zdaniem mega. Jak jeszcze tylko dojdzie jakaś karta jedna do tego, jakiś kolorek fajny, to byłoby naprawdę super. Ale to, co chciałem, czyli wykorzystanie jedenastu kolorów, jest. Na Xbox One można dodać do tego legendę, wtedy byśmy musieli się pozbyć jednej karty. No a wydaje mi się, że teraz nie dość, że wykorzystane są wszystkie kolory, wszystkie informy, to dodatkowo Man of the Match oraz oczywiście Team of the Year. To co, przetestujmy ten skład w boju i sprawdźmy, czy pomimo tego, że są kolorowi, potrafią dobrze grać. A nasz przeciwnik właśnie zobaczył naszą kolorową drużynę, pewnie uśmiechnął się teraz, a my widzimy inform Lacazette Bale'a. Skład dobry, aczkolwiek przeciwstawimy się mu. Nasz kolorowy skład, gdzie dwóch napastników brązowych ma zamiar ich pokonać. No, będzie ciężko, ale zobaczymy. O, Juan Pedro sobie poradził tak ładnie. Oj, oj.
O, no to tak. Długo to nie trwało, żebyśmy stracili bramkę. Właśnie zauważyłem, że sobie pada zepsułem. Ostatnio jak grałem mecz Solo Gaming Cup, który niestety przegrałem, nagrywałem dla was trze- trzecią rundę. No ale po ostatniej bramce mojego przeciwnika, kiedy to było jeden do zera dla niego, graliśmy Golden Goal o to, czy będzie jeden jeden w meczach, czy może on wygra. Dostałem bramkę w czwartej minucie Dumbią, no i pad poleciał prosto w komputer, komputer się zresetował, ja straciłem cały materiał, no i, i przy okazji zniszczyłem pada. Ortuno do Isco, Isco? Był blisko! Wybijamy głową? No tak, oczywiście. Jeżeli ja proszę, żeby ktoś wybił głową, to nie ma szans, żeby on to zrobił. Ortuno, kurczę, ten internet tego gościa! Nie wiem, czy on ma na korbkę to wszystko tutaj. Son. Son, dobrze. Son strzelił. Son strzelił, ale bramka piękna! Od słupka, co prawda, ale taki kąt trochę tego wymagał i ładnie, grali się nim naprawdę świetnie. Nie wiem, czy jego karta tak, tak samo gra, ale man of the match jest genialny, naprawdę. Okej, moi drodzy, po pierwszej połowie przegrywamy dwa do jednego, ale nie czuję się, jakbym był gorszym zespołem tutaj, naprawdę. Pomimo tego, że są straszne lagi, udało się strzelić jedną bramkę, no i idziemy dalej, idziemy po zwycięstwo. Powiem prosto, jestem pewny siebie. Po co on ciągle zatrzymuje tą grę? Sprawdzi, czy mu się wszystko pobrało. Wiecie co, nieprzyzwoite rzeczy. Nie. Nie, nie, nie. Tak walczyłem. Param, param. O, o, wow, on nagle jest sam na sam. Wow, wow, o, i to pewnie będzie bramka, jak następnym razem się od, odetnie. A nie, karny? Czyżby karny? Nie, przeskoczył. cztery jeden. No tak, podanie, no cóż. No cóż, kto by się spodziewał, że poda? Damn it! Może super ofensywny to nie był najlepszy pomysł jak na taką drużynę. No jakim cudem on strzela teraz te bramki? To jest tak, a kopnę, a podam, a strzelę, wow! No i tak, niestety oto przegrywamy. No ale hej, ten skład miał wyglądać, a nie grać. Jako chyba pierwszy raz w całej Fifie. Także dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że ten skład wam się podobał, przynajmniej wizualnie. No i co, do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale z Fify, bo przede wszystkim oczywiście, no i na nadchodzących już live streamach, bo jakoś od poniedziałku powinny się zacząć. Trzymajcie się, dziękuję i do usłyszenia kolejnym razem.